Dzień dobry, dawno się nie widzieliśmy. Witam serdecznie. W ogóle jest złota Golden Kappa na kanale Szachy, ostre szachy. Igor jest teraz trochę w szoku, bo wbija top sto świata i nie wie, czym jest Golden Kappa. Półtora roku streamuje, chłopak. Ogólnie powiem wam, że stream na Twitchu z szachów przyjemnie mi się streamowało szachy. Szczerze. Dawno nie było szachów, podobały wam się? Raz na kilka razy szachy są super. No imo szachy goat. Serio. Jezu, ale Igor znalazł. Ja pierdykam. Ktoś, kto jest szachistą i ogarnia, to wie, że Igor zagrał jak Bóg. Jak Bóg tej gry. No dobra, moi drodzy. Powiem wam, że też tak dziwnie na stałe się przenieść na inną platformę, jaką jest Kick. W rozumieniu, wiecie, z Twitcha. Ile ja mam L P w ogóle? Czy tytuł jest aktualny? Bo chyba sto trzydzieści wbiłem na offie dzisiaj, jak wstałem. I wczoraj. O, sto pięćdziesiąt! LOL! Czy będą ostre debiuty kickowe? Był taki pomysł, ale bardziej nam zależy na tym, żeby ktokolwiek e, oglądał szachy na tamtym kanale i się interesował nimi. Ty, patrzcie, Koto się zaczął. dziewięćdziesięciu widzów. Zaczęliśmy Koto je... Mam nadzieję, że mi nie grozi więzienie za to. Ogólnie mam dobrą informację. Dzisiaj potem będzie Song Request i to za darmo. Nie wymagam od was subów. Mam ochotę posłuchać waszych nutek. Tylko chciałbym taką nietroleską Song Request. T T S-a nie robię. Mimo streamek szachowy wyszedł dobrze. Nawet usłyszeliście trochę ciekawostek z półświatka szachowego, trochę merytoryki i trochę też yy, żartów. Wyszło git. Ja jestem zadowolony ze streama. Przyzwyczaiłem swoją widownię do T F T, plus przyzwyczaiłem swoją widownię na Kika. Podejrzewam, że nawet nie, niektórzy dziś nie wiedzieli, że są szachy na, yy, na Twitchu. Niektórzy naprawdę nie wiedzieli, że dzisiaj był stream na Twitchu. A robię szachy na Twitchu, bo większość ludzi z Twitcha znowu nie wie, że jestem na Kiku. Znaczy większość. To jakby takie tacy ludzie niedzielni. No, Twitch jest deadge. Mówiłeś wczoraj, ale się zapomniało. No właśnie. Ale za to dzisiaj widzowie z Twitcha przyszli na Kika. Dlatego jak będzie Among Us, to na początku będzie na Twitchu, a potem wrócimy na Kika, no bo nie ma co tego Twitcha pompować. Na Instagramie wrzuciłem w ogóle informację, gdzie mam teraz więcej widzów na Kiku. Ale chodzi o to, że jednak na Twitchu mogę znaleźć nową widownię znowu. Tak samo jak jakiegoś TikToka wrzucę z Among Usa. Dla wszystkich, którzy mówią, że się skończyłem. Tak, to prawda. Ale jak tylko wejdzie jakiś Among Us albo coś, to znowu się zacznę. I pewnie mi nie wierzycie, a zobaczcie, że tak będzie. Bo po prostu tak jest, tak działa, tak działają algorytmy. Nie, nie zapraszam konfidenta na Among Usa, bo się obrazi, zanim zaczniemy grać. Na miejscu zbrodni widać było ślady opon. Dobra, k***a, przegiąłeś. W ogóle dzisiaj jest, widzowie, najwspanialszy dzień roku. Mianowicie na dworze jest zimno i pieprzone dzieci, śmieci, które przychodzą i pod domem mi koczują, albo będą chore, albo nie mogą dzisiaj za bardzo chodzić, bo, bo jest za zimno. Nie, ja zapraszam Deflesa na kolejnego Among Usa. Oczywiście. Będziemy mieli dwóch. Trzech! Bo Netrodal jeszcze. A ty byłeś niedawno gotowy na rodzicielstwo. Dalej jestem. Ale chodzi o to, że moje dziecko będzie wychowane. Te dzieci są bezwstydne. Tubsona? No, Tubsona też można zaprosić. Tylko że chciałbym... Dobra, to jakbym zaprosił Tubsona, to musi być Mammon, sorry. Dalej mówię ch na końcu z niektórych wyrazów. Tak, po niemiecku. Mówię wam, że te lekcje niemieckiego mnie tak zmieniły. Harcze, tak? Wszystkich kabach. Defles koto... Zobacz, jak on w ogóle wygląda. Powiedz mi, czy w jego oczach widać, że kota i nagrał to na komórkę.
Misiu.
Spójrz na niego. Wygląda trochę jak ten dziadek z Chojraka tchórzliwego psa. Po co on to zrobił?
Zrobił to?
No zrobił to i nagrał na komórkę.
No jak?
<laughs> No nagrał na komórkę, serio.
Bartek.
Jest nienormalny. Patrz, wyglądasz, jakbyś wy... kota. I słuchaj, co mówi.
Nie, nie s***łem, nie s***łem kota. Jest to pomówienie, z którego zostaną wyciągnięte konsekwencje prawne.
Jest to pomówienie, z którego zostaną wyciągnięte konsekwencje
A, bo grozi mi
Będzie wysyłany list,
prawne.
sądem cały czas, no, za pomówienie.
żeby przeprosić, o publiczne przeprosiny.
On to, on to może co najwyżej kota wy...
Helfa.
Już by się przyznał dla smaku, żeby zachować twarz. Mojego kota to on w życiu na oczy nie zobaczy. Nie no, ja wygrałem żyćko mając Olę jako dziewczynę. Współczuję wszystkim osobom, które dopiero poszukują na tak zwanym rynku matrymonialnym swojej drugiej połówki przyszłej. A szczególnie w internecie, tu to same ku... są. Bo na żywo to jeszcze idzie coś znaleźć. Natomiast powiem ci coś, widzu, żebyś się nie załamywał do końca. Weź pod uwagę, że twoja przyszła żona jeszcze się może nie urodziła. Masz teraz jakieś dwadzieścia lat, żeby dorobić się milionów, popracować nad charakterem, stać się najlepszą wersją siebie, po to, żeby twoja księżniczka mogła się urodzić, nauczyć mówić, jeść. Ewentualnie twoja przyszła żona jest teraz w przedszkolu, to też prawda. W razie czego też zapraszam na ostre szachy. Na, na ostre szachy zmiana aktora jest Emilka. Tylko trochę mi ścina Twitcha, nie wiem czemu. Ale jest zmiana aktora. Nie no, Janina, me- mega polecam T F T, serio. Koto zaczął grać w T F T, jak mu oddało liczbą widzów, to szok. A dzisiaj jeszcze szachy na Twitchu zrobiłem, stary, ja mam taki zapierdol.
Misiu, co to się dzieje?
Jesteś na filmiku z YouTube'a z World of Tanks? A miałeś sponsorkę z czołgami, tak?
No tak, i tam w ogóle jest tak. Proszę zabrać jej współpracę. Tam są jacyś...
O nie, wyzywają Ole, bo gra jak małpiszon w WOTA.
No.
Dokuczają dla Olaczki. No misiu, ktoś przeżywa tę grę, tak samo jak ktoś przeżywa T F T. Fajnie, Ola jest na tyle duża, że już ma dramy z czołgistami. Super. Ja pie... Pakleziak robi jakiś turniej, chwali się rekordową pulą nagród. Nawet nie jest połowa tego, co było u mnie na turnieju. Po... Mając loty polityczne, wsparcie P Z Szachu, tragedia. A wpisowe oczywiście pięćset złotych. pięćset złotych od osoby, to wystarczy, że sto osób się zarejestruje i masz pięćdziesiąt koła. Nie boli mnie pakleza w ogóle. Powiedziałbym nawet, że Zbyszek to równy gość. Biznesmen. Generalnie zorientowałem się po czasie, że to nie tylko Zbigniew jest taki. Tylko Zbigniew jako nieliczny próbuje coś na swoje, bo reszta to tylko i wyłącznie politycznie pozyskuje kasę i wszystkich i wszystko. Więc Zbyszek na tle tych innych P Z szachowych to przynajmniej udaje, że coś robi. Tak działa życie, że jednak ludzie mają wpływy polityczne, znajomości i zamykają się we własnym kurłku. Także fajnie, że coś robi. Jakby nie patrzeć, to jego turnieje są duże, tak jak duże są Dawida Czerwa turnieje. A jak ktoś kupuje te symultany, to jego wybór. W ogóle to jest powalone, że Stachursky... Ja poznałem Stachurskiego Przez tą piosenkę. A potem zostałem dla Stachurskiego, dla Dosko i tak dalej. Bo w dziewięćdziesiątym dziewiątym, w dwa tysiące dziewiątym i w dwa tysiące dziewiętnastym wydał takie płyty. To jest ta sama nuta, którą słuchaliśmy przed chwilą, tylko że to jest Stachursky cover. Ofiaruję mojej dziewczynie. Ale oryginał jednak lepszy. A zobaczcie w ogóle, jaką Stachursky wydał płytę w dziewięćdziesiątym dziewiątym. Stachursky, Stachursky, Stachursky. Myślałem, myślicie, że to leciało za czasów dyskotek? Jak naszych rodziców na przykład? Mi się bo tego bujała młodzież? Pewnie tak, no bo taki odpowiednik techno. Jazda! Faza! W ogóle wydaje mi się, że Stachursky to jest odpowiedź na przykład na takie nuty. A to już wam kiedyś pokazywałem to. To jest dla mnie, to jest dla mnie tak ta nuta, bo ziomek se siedzi w studiu i nagrywa to, jak tworzy piosenki, nie? Muzę. To musi być fajne, tak mieć ogar w tak muzyce i po prostu siedzieć się bawić dźwiękami, tak jak, nie wiem, ja szachami. No dobra, może nie ja, ale taki Igor Jamnik. Fajny, nie? No zobacz jeszcze raz na vibe jego twarzy. Widzisz, to jest ten moment, kiedy on już wie, aż ci powiększę, zobacz. On już wie i ma bekę, bo odkrył coś, co ktoś kiedyś odkrył, co było po tym hitem, czaisz? Witam wszystkich od Deflesa, już nie będę mówił, jak bardzo jestem wdzięczny za tego rajda. Dziękuję bardzo, Defles. Kto od Deflesa pisze, hej kotku. Nie, żaden kot to je... On nie kota, ja to wymyśliłem. Ja to wymyśliłem, zmyśliłem to. Nie kota. Kiedy ten poradnik T F T, no trochę mi się zejdzie go nagrać, bo się staram. Mordo, ty mi przypiąłeś tę łatkę i teraz umywasz ręce? Jaką łatkę? Jaką ku... łatkę? Niby. Mordeczko, ciężko żyć ze świadomością, co zrobiłeś, ja wiem. Dasz radę. Nie no, nie zrobił tego. Nie zrobił tego, serio. Tak naprawdę to ja zrobiłem. Albo chu... Ani Defles, ani ja. To wszystko zrobił Brus. Wolę yy, świnkę z kotowaru czy kota ze świniowaru? Nie, no żadne. <laughs> Ale ten czat jest zboczony. Nie wyhuśta się przeze mnie. Defles ma za twardą psychikę. Poza tym to on wybrał, zadecydował, żeby nagrać to na komórkę. Ja mu odradzałem. O, Brus gra w T F T. Jaką ma rangę? On gra normale? Rankedy. Gra placementy na drugim koncie po prostu, okej. Ola spadła z Golda trzy w Naeunę. Jakie w moim mniemaniu znaczenie ma prezent na osiemnaście urodziny, o ile jakiekolwiek ma? Zależy i powiedziałbym, że to jest mocno indywidualna kwestia widzu. Jeżeli jesteś osobą, która w jakimś stopniu przykłada do tego, powiedziałbym, uwagę, to może się okazać, że to jest dla ciebie bardzo, bardzo ważne, żeby ten prezent był ważny. Natomiast yy, na przykład jak ziomek ziomkowi, no to wyjebane, no i ja na przykład w prezenty miałem wyjebane, Obojętny, co bym dostał, ale w momencie, kiedy no, jestem w stanie zrozumieć, że komuś na tym zależy. O, że dla kogoś są ważne te prezenty. Dla mnie osobiście nie. Prezenty mają być symbolem. Takie założenia są moim zdaniem. Czym myję włosy? Szamponem, ale ostatnio, pierwszy raz od niedawna, sam sobie kupiłem żel do mycia i kupiłem gigamęski żel Old Spice. Materiał niesponsorowany. Najwyższa pora, moi drodzy, zabrać botoma. Nie, a tak serio, najwyższa pora wygrać i iść w górę, bo zacząłem stakować sto dwieście L P. O, gramy z ludźmi, którzy mieli Challengera. Challenger, Challenger, tysiąc sto L P, co set. Grandmaster, Challenger, no, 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 ale dało. Mammon to jest gołcik. Czy ktoś mi tłumaczy, czemu Mammon się zeżygał na streamie i tłumaczy się, że tego nie zrobił? It's first. Ej, ja bym mógł T F T streamować po angielsku. Miałbym mega dużo widzów. Mówiłbym ciągle it's first albo it's fucking eight. I mówiłbym tak, you bet, you trash. Serio, miałbym mega dużo widzów. Dawaj jedną grę po angielsku. Jakbym poszedł wiralem światowo, to bylibyście na to niegotowi. Pisalibyście, że boty. Powiedz po angielsku, jakie kompozycje są dla mnie najlepsze. Um, okay guys, in my opinion right now, in this patch especially, there is one composition that is the strongest one. And for me, personally, I think this is the crew, which one I'm already rolling, guys. You see this? You see this Malphite? It's fucking big Malphite. Czemu nie streamujesz na Twitchu? Streamowałem przecież dzisiaj dwie godziny. Stary, za dwie godziny na Twitchu zarobiłem dziesięć dolarów. Tu tyle robię w dziesięć minut? Dobra, a z ciekawości sprawdzę, ile dzisiaj zarobiłem. czterdzieści osiem dolarów. Ej, dużo. Szczerze, dużo. Nerwaryn mówił, że na Twitchu są reklamy. No, a wiesz czemu są? Bo wszyscy poszli na Kika. Dobra, muszę wam zadać bardzo ważne pytanie. Też tak macie, jak zamawiacie pizzę, że jak ona już przyjdzie, to potem już nie jesteście głodni, ale jecie, bo jest? Ja na przykład zjadłem cztery kawałki, więc już na pewno byłem najedzony i zjadłem jeszcze jeden, żeby być już taki przejedzony. Nie no, macie tak, tylko się nie chcecie przyznać, bo po prostu na siłę chcecie się ze mną nie zgodzić. Nie jesz pizzy? Nie wierzę też. Nie wierzę w to, że nie jesz pizzy. Inaczej, uwierzę w to, że nie jesz pizzy, bo na przykład nie zamawiasz zbyt często, z różnych powodów, ale nie uwierzę w to, że na przykład nie lubisz pizzy. Nie znam ludzi, którzy nie lubią pizzy. Nie znam, a jeżeli taki człowiek istnieje, to ja już mu nie ufam. No i Miszko zero dwa, nie ufam ci. Jak może ci nie smakować pizza? Nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego jak nie smakuje mi pizza. Masz do tego tyle rodzajów tej pizzy, stary. Pizza jest jak, jak seks. To od ciebie zależy, czy jest zaj... czy nie. No jak z pizzą. Ananas to normalny dodatek do pizzy? Albym cię k***a zbanował. Pizza z ananasem jest dla seksu czymś jak na klatę. Jest po prostu dziwnym yy, ekstremum, które ktoś lubi. Pizza żurek z kiełbasą, jajem i cebulą. Ej, i to brzmi jak coś, co bym opił. I na, nawet teraz nie żartuję. Ja lubię takie dziwne pizze. Jem pieczarki na pizzy, bardzo lubię pieczarki na pizzy. Ten Henry na kogo trafi, to go wyjaśnia, jak Renata. To właśnie jest Renata, gdyby była osobą publiczną. W pi*** mam Brusa, w dupie go mam, sram na niego. Wyjebane mam, czy odda te pieniądze, czy nie, mam to w dupie.
<laughs> Nie no, kurwa, na wszystko byłem gotowy. <laughs> Ale nie na to, ja pierdolę. Czekałem, aż usłyszę Mamona.
I'm waking up, I'm waking up, I'm waking up, waking up.
Oj, gówno.
Alleluja. Alleluja.
Ja mam do was pytanie, czy wy macie, czy wy macie takie kilka piosenek, którymi trolujecie streamerów na Song Requestie? Dlatego chcecie zawsze Song Request?
How can you see into my eyes?
Ej, Defles spoko ziomek, nie? Oglądaliście go, jak mnie nie było? Bo ja, mnie giga rozbawia. Dobrze mi się chłopa ogląda. Nieironicznie. Ja nie wiem, kur... jak to jest na tym świecie, że jest ziomek, który ma dystans do siebie, jest zabawny, nie głupi i ma kur... tak mało widzów. A są jakieś k***y nieudaczne i... No jest normalny i jest inteligentny, nie?